W Poznaniu kropka p l. Poznań w minutę.
W nocy z dziewiętnastego na dwudziestego lutego przed godziną trzecią doszło do napadu na sklep jubilerski przy ulicy Garbary w Poznaniu. Sprawcy, aby okraść sklep, wjechali do środka samochodem. Ponad cztery i pół miliona złotych. Taka wygrana padła we wtorkowym losowaniu dużego lotka. Zwycięzcy szczęście dopisało w Poznaniu w kolekturze na osiedlu Kosmonautów. Inwestor pokazał, jak będzie wyglądał nowy hotel nad Jeziorem Maltańskim. Trzykondygnacyjny obiekt powstanie przy ulicy Termalnej tuż obok Term Maltańskich. Hotel pod nazwą Voco Poznań Malta ma być gotowy w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku. W Auli Artis odbył się pierwszy z darmowych spektakli dla seniorów. Na scenie aktorzy Teatru Polonia zaprezentowali sztukę wyboru. Okazało się, że wieczór z kulturą cieszył się dużym zainteresowaniem. Na sali trudno było doszukiwać się wolnych miejsc. Prezydent Poznania zapowiada, że darmowe spektakle dla seniorów mają być grane przynajmniej raz na dwa miesiące.